Wróciła Ekstraklasa i wróciły emocje. W pierwszej kolejce tej rundy od razu dostaliśmy kilka niespodzianek. Obejrzeliśmy sporo debiutów i sporo bramek, bo prawie w każdym meczu padały co najmniej dwa gole. Tylko w poniedziałkowym starciu Cracovia wygrała 1-0. Jeden mecz nie został rozegrany i to nie z powodów atmosferycznych, jak można by się było spodziewać, a przez awarię oświetlenia na stadionie w Radomiu, gdzie Radomiak z Arką mieli zagrać pierwszy mecz na świeżo wyremontowanym stadionie. Zapraszamy do omówienia pozostałych, rozegranych już meczów. Rundę otworzyło nam starcie Zagłębia Lubin z GKS-em Katowice. Długo na bramkę nie musieliśmy czekać, bo już w pierwszej akcji meczu wybrany ostatnio na ligowca roku Bartosz Nowak popisał się świetnym wejściem w pole karne i w drugiej minucie pokonał Jasmina Buricia, zostając pierwszym strzelcem gola w 2026 roku. Choć pozycja w tabeli wskazywałaby raczej na to, że wygra Zagłębie, to można było się spodziewać, że nie będzie im łatwo, ponieważ grali bez swoich trzech podstawowych zawodników, w tym ich najlepszego strzelca Leonardo Rochy, który po niemałym zamieszaniu nie został wykupiony i wrócił z wypożyczenia do Rakowa. Oprócz niego zabrakło kontuzjowanych Marcela Reguły i Kajetana Szmyta. Z przodu zagrał Michail Kosidis, ale nie udało mu się wejść w buty Rochy. Bardzo słaby występ. Na dłuższą metę Portugalczyka zastąpić ma Levente Szabo, ściągnięty z Eintrachtu Brunszwik. Dostał ostatnie 20 parę minut, ale nie pokazał się z najlepszej strony. Oprócz niego w Zagłębiu zadebiutował wracający ze Stanów do Polski Sebastian Kowalczyk oraz 17-letni Jakub Ligocki z rocznika 2008. Mądry mecz zagrała cała drużyna GKS-u. Po strzelonej bramce nie dopuszczali Lubinian do sytuacji, grając skutecznie w obronie, a sami stwarzali kolejne. Jedna z nich przyniosła nawet efekt w postaci nieuznanej bramki. W drugiej połowie po rzucie rożnym wykonywanym przez Nowaka Arkadiusz Jędrych podwyższył na 2-0 i takim wynikiem zakończył się ten mecz. Bardzo solidnie zagrali Wasielewski, Galan, Kowalczyk, Jędrych i Klement, ale bezsprzecznie na zawodnika meczu wybieram Bartosza Nowaka, który ma już na swoim koncie 6 bramek i 6 asyst. Sobotnie zmagania rozpoczęliśmy w Zabrzu, gdzie Górnik podejmował Piasta Gliwice w ramach derbów Śląska. Obie drużyny w tabeli są po dwóch zgoła różnych stronach i obie drużyny kończyły poprzednią rundę w odmiennych nastrojach. Górnik jest w ścisłej czołówce, choć przed przerwą zimową dotkliwie przegrali z Lechią i Radomiakiem, a Piast był tylko jedną pozycję nad strefą spadkową, ale ostatnie dwa mecze poprzedniego roku to były ich dwa zwycięstwa, oba z Legią. Faworytem tego spotkania był Górnik i to on triumfował 2-1. Zwycięstwo zapewnił im niesamowity w tym meczu Maksym Chłań. Ukrainiec zdobył drugą dla Zabrzan bramkę po świetnym wykończeniu akcji debiutującego Brandona Dominguesa i Jarosława Kubickiego. Oprócz tego 23-latek przez 90 minut biegał, walczył, wchodził w pojedynki, kreował sytuacje i robił spory wiatr na prawym skrzydle. Wspomniałem o nowym nabytku Górnika, Brandonie Dominguesie. Byłem sceptycznie nastawiony na transfer tego zawodnika, bo w tym sezonie nie zagrał ani jednej minuty w barwach ostatniej drużyny Ligi, Realu Oviedo. Jednak zrobił na mnie spore wrażenie w tym meczu. Był bardzo bliski zdobycia bramki i ogólnie grał naprawdę solidnie.
Moim zdaniem zagrał lepiej od innych debiutantów Zabrzan, Lukasza Sadilka, choć co do niego również nie mam zarzutów, i Rupanowa, rysującego się nam po pierwszym meczu jako napastnik, który może nie strzeli wielu bramek, ale jego praca jest niedoceniona, bo umie się zastawić i wygrywa wiele pojedynków. Warto dodać, że pierwszy mecz w barwach Górnika zaliczył też Michał Saczek, który w rundzie jesiennej był wykluczony z gry przez kontuzję. Ponownie można powiedzieć, że zagrał solidnie, bo praktycznie żaden zawodnik Górnika nie zawiódł i zagrał dobrze. Zganić należy jednak Marcela Lubika, który dużo do roboty nie miał, a wpuścił prosty strzał w środek bramki, który powinien złapać zamkniętymi oczami. Szczególne pochwały powinni jeszcze otrzymać Patryk Hellebrand, który zaliczył masę odbiorów i jak to on miał tylko jedno niecelne podanie z 57, jakie wykonał, oraz Erik Janża. Oprócz bramki bardzo dobrze spisywał się w obronie i nic nie przychodziło jego stroną. Jeśli chodzi o drużynę Piasta, to ciężko kogoś chwalić, ale zaskoczył mnie na pewno Błagar, bo nawet abstrahując od bramki, zagrał dobry mecz, a samo po poprzedniej rundzie umieściłem go w najgorszej jedenastce sezonu. Po golu wciąż szukał swoich szans, oddał kilka strzałów i nie bał się wchodzić w dryblingi. Do tego podoba mi się dwójka młodych obrońców, Igor Drapiński i Jakub Lewicki, choć nie ustrzegli się błędów. Mimo dwóch bramek wpuszczonych, po raz kolejny klasę pokazał Franciszek Plach. Dwa razy uratował Piasta przed stratą kolejnych goli w idealnych sytuacjach Górnika. Kolejny mecz to świetnie zapowiadające się starcie Widzewa z Jagiellonią. To było spotkanie, które potwierdziło, że pieniądze nie grają i że nie da się kupić mistrzostwa, bo Widzew przegrał 1-3. Robert Dobrzycki wydał niegdyś nierealne pieniądze na transfery. Sami wydali więcej niż cała La Liga czy Eredivisie. W ich składzie mogliśmy zobaczyć 4 nowych zawodników, a licząc wejścia z ławki, w Widzewie zadebiutowało 7 nowych zawodników, czyli właściwie wszyscy sprowadzeni w tym okienku do Łodzi. W Jadze nikt nowy w wyjściowej jedenastce nie zagrał. Białostoczanie nie zagrali widowiskowo, ale skutecznie. Wykorzystali swoje okazje, które swoją drogą mogłyby się nie pojawić, gdyby nie błędy piłkarzy Widzewa. Najpierw po podaniu Imaza świetnie w polu karnym zachował się 19-letni Bartosz Mazurek. Idealnie przyjął kierunkowo, przekładając obrońcę i fatalnie uderzył w środek bramki. Uratowało go to, że w bramce stał Bartłomiej Drągowski, który nie poradził sobie z tym strzałem i młody pomocnik mógł się cieszyć z debiutanckiej bramki. Fajnie, że po odejściu Pietuszewskiego kibice z Podlasia mogą oglądać rozwój kolejnego świetnie zapowiadającego się wychowanka. Po przerwie Jagiellonia ponownie weszła w pole karne łodzian i Afimico Pululu wywalczył rzut karny, wchodząc w starcie z Wilanem Shehu. 26-latek w nagrodę wykonał tę jedenastkę i pewnie zdobył 8. bramkę w tym sezonie. Widzewiaków dobił Norbert Wojtuszek, który wykorzystał pomyłkę Czenga, odbierając mu piłkę w polu karnym i umieszczając ją w bramce po długim słupku. I podobnie jak w przypadku Górnika, raczej można powiedzieć, że wszyscy w Jadze zagrali na solidnym poziomie.
Nie można tego powiedzieć o piłkarzach Widzewa, bo tam ciężko znaleźć pozytywy. Sebastian Bergier był jednak zawodnikiem, który walczył za trzech i starał się dać swojej drużynie impuls. O ile dobrze pamiętam, to tylko on był w stanie dośrodkować celnie piłkę do Bukariego, ale wszyscy wtedy się pewnie zastanawiali, czy nie powinno być na odwrót, że to Bukari dośrodkowuje jako skrzydłowy, a Bergier jako napastnik, dziewiątka czeka w polu karnym na dogranie i wykorzystuje tę sytuację, bo jak wiemy, Bukari tej sytuacji nie wykorzystał. Tak, no mówimy o tym samym Gańczyku, który przyszedł do Widzewa za 5 milionów euro, ponad. Ale jego występ i tak nie dorównał temu, co pokazał Bartłomiej Pawłowski. Kapitan Widzewa nie zaliczył chyba ani jednego dobrego zagrania. Oddawał bezsensowne strzały i zaliczył 5 na 14 celnych podań. To jest dramatyczny wynik. Do tego 33-latek brał się za wykonywanie rzutów rożnych. I też, mówiąc delikatnie, mu nie szło. Nie przypominam sobie, żeby któreś nie wylądowało na kostkach obrońców Jagi. Raz ładnie urwał się skrzydłem i już myślałem, że coś z tej akcji będzie, ale on wymyślił sobie dośrodkowanie zewniakiem i tak dośrodkował, że Abramowicz nawet nie musiał się zbytnio starać, aby to dogranie wyłapać. Zekiri też się nie popisał. Chyba częściej machał rękami i narzekał na innych niż miał piłkę. Kompletnie bezproduktywny. Nie krytykowałbym jakoś bardzo Krajewskiego, Andreu czy Wisusa, ale też nie był to ich dzień. Kiepskie debiuty zaliczyli Lerager i Kornvig. Mam wrażenie, że nie byli w stanie biegać po boisku i też nic nie wnosili do gry. Ale w ich dobrą grę wciąż wierzę. Obok Bergiera dobrze po wejściu z ławki zagrał Fornalczyk. Wniósł trochę świeżości i nawet dał konkret w postaci wywalczonego karnego. Sobotę zamknęło starcie Lecha z Lechią. Wydawało się, że Kolejorz ma prawie wszystko co potrzebne do wygrania tego meczu, bo po kontuzjach wrócili Golizadeh i Wålemark. Ale ani oni, ani Ishak, ani Palma, ani żaden inny gwiazdor Lecha nie zrobili większego wrażenia na ekipie Johna Carvera, bo Lechia pokonała Poznaniaków 3-1. Gdańszczanie świetnie otworzyli ten mecz, a konkretnie zrobił to duet Mena-Neugebauer. Najpierw Kolumbijczyk przedostał się pod pole karne i wyłożył piłkę 22-letniemu pomocnikowi, który precyzyjnym strzałem pokonał Bartosza Mrozka. Lech rzucił się do odrabiania strat. Swoje szanse mieli Rodriguez czy Golizadeh i w końcu po dobitce piłkę do siatki wpakował właśnie Golizadeh. Ten wynik utrzymał się do przerwy, ale pierwsze 10 minut drugiej połowy zamknęło mecz. Najpierw do własnej bramki piłkę władował Antonio Milić, a potem kryminał w obronie zagrał Mateusz Skrzypczak. Najpierw fatalnie podał do kolegi z drużyny. Podanie to przejął Ćirković i zagrał do Bobczka, który świetnie wykończył akcję i uniknął spalonego tylko dlatego, że właśnie Skrzypczak złamał linię. Lechia zagrała naprawdę wzorowo. Szczelnie broniła, wykorzystała fazy przejściowe i błędy piłkarzy Lecha. Z kolei Lechowi nie można odmówić, że do straty trzeciej bramki grali naprawdę efektownie. Sporo klepali na małych przestrzeniach i wchodzili w dryblingi z obrońcami Lechii. Naprawdę dobrze się to oglądało, ale zabrakło tego ostatniego podania i wykończenia.
Po stracie tych bramek wystąpił u nich przerost formy nad treścią. Chcieli za wszelką cenę strzelić bramkę kontaktową, ale przez pośpiech i brawurowość w niektórych akcjach nie zdołali nawiązać walki. Najsolidniej w Lechu zagrał moim zdaniem Kozubal, który regulował tempo gry Kolejorza i często zmieniał strony rozgrywania akcji, przy czym rzadko tracił piłkę, a kilka razy ładnie udawało mu się odebrać. Niedzielne zmagania otworzył mecz Motoru Lublin z Pogonią Szczecin. I tutaj małą niespodziankę sprawili zawodnicy Motoru, którzy odesłali Pogoń do domu bez punktów. Wszystkie bramki w tym meczu padły w pierwszej połowie. Strzelanie otworzył Karol Czubak, zdobywając swoją 11. bramkę w tym sezonie. Gola tego zawdzięcza w głównej mierze Keramicisowi, który fatalnie przepuścił dośrodkowanie Fabio Ronaldo i piłka w zasadzie odbiła się od Czubaka, wpadając do bramki. Świetną okazję miał Juwara. Dostał podanie, po którym stał przed nim tylko Brkić, ale Gambijczyka niestety przerosło trafienie w piłkę. Zmarnowana sytuacja się zemściła, bo niedługo później na 2-0 podwyższył Ndiaye po prostopadłej piłce od Wolskiego. Kontaktowego gola zdobył Ulvestad, który już wcześniej był bliski strzelenia bramki. W drugiej połowie obie drużyny miały swoje szanse, ale zaskakiwali nieskutecznością. Pogoń miała idealną okazję do strzelenia na remis, ale Grosicki nie wykorzystał rzutu karnego. Na zawodnika meczu wybrałbym kogoś z dwójki Brkić-Czubak, bo jeden obronił rzut karny i wyciągnął kilka naprawdę trudnych piłek, a drugi zdobył bramkę i odegrał kluczową rolę przy golu na 2-0. Warto dodać, że w pierwszym składzie Pogoni zobaczyliśmy aż jednego Polaka i to jakiego? Młodego prospekta Grosickiego. Kolejny mecz i kolejna niespodzianka. Do Płocka przyjechał Raków Częstochowa z nowym trenerem Łukaszem Tomczykiem. I mimo że to Wisła kończyła rundę na pozycji lidera, to Raków był faworytem tego starcia. Jednak banda Mariusza Misiury pokazała to, z czego słynęli w tym sezonie. Pragmatycznie w obronie i spokojnie w ataku. Medaliki od początku naciskały i były bliskie bramki, ale w najmniej oczekiwanym momencie to Wisła wyszła na prowadzenie po przytomnym zachowaniu Wiktora Nowaka. 21-latek wbił piłkę do bramki leżąc na ziemi, choć początkowo wyglądało to na bramkę samobójczą. Trzeba zdecydowanie docenić Nowaka za to trafienie, jak i za cały jego dobry mecz. W drugiej połowie zamieszanie w polu karnym Rakowa wykorzystał Deni Jurić, dobijając piłkę do bramki Oliwiera Zycha. Można było mieć wątpliwości do gry obrony Wisły, bo opuścił ich ostatnio Andrias Edmundsson, ale lukę po nim dobrze wypełnił Mijuszkowicz. Honorową bramkę dla Częstochowian zdobył Jonathan Brunes, wbijając piłkę głową od poprzeczki. Do podstawowego składu Rakowa wrócił Ariel Mosór i choć nie spisał się źle, to zszedł z boiska w 63 minucie na rzecz debiutującego Dawidowicza. Po stronie Płocczan debiutował Dominik Sarapata i można żartować, że był to na pewno lepszy występ niż debiut innego byłego piłkarza Kopenhagi, który również przyszedł w tym okienku do naszej pięknej ligi.
Weekend zakończyliśmy kolejnym ciekawym spotkaniem i kolejną małą niespodzianką, bo Korona wywiozła z Warszawy 3 punkty, psując debiut Markowi Papszunowi. Miała być wielka rewolucja w grze Legii, ale na Łazienkowskiej zobaczyliśmy niemalże kopiuj wklej gry wojskowych z poprzedniej rundy. I niechlubna seria 10 meczów z rzędu bez zwycięstwa w lidze trwa nadal. Legia nadal popełnia błędy w obronie, szczególnie przy kryciu, i nie ma pomysłu na przyspieszenie i zaskoczenie rywali kombinacyjnymi akcjami. Debiut Marka Papszuna nie był najlepszy, czego zdecydowanie nie można powiedzieć o debiucie Mariusza Stępińskiego, który gdyby nie spalony przy jednej akcji, miałby na swoim koncie hat-tricka, ale musiał zadowolić się dubletem. Oprócz jego występu nie można przejść obojętnie obok tego, co zaprezentował Xavier Dziekoński. 22-latek obronił rzut karny i dobitkę Rajovicia oraz interweniował przy 5 innych strzałach, tracąc tylko bramkę po karnym Kapustki. Karny Milety Rajovicia, a bardziej chyba ta słynna już dobitka, spotkała się z zasłużoną, ogromną falą krytyki. W całej tej sytuacji brakowało tylko, żeby Duńczyk rozerwał swoją koszulkę, jak zrobił to w jednym ze sparingów, albo wykonywał tę drugą jedenastkę i powtórzył swój wyczyn. Dobra, trochę pokrytykowaliśmy, więc teraz możemy przejść do pozytywów z gry Legii. No, to teraz powiedzmy o tym, jak mądrze drużyna Jacka Zielińskiego rozegrała ten mecz. Po strzelonej bramce oczywiście się cofnęli i bronili dostępu do swojego pola karnego. Całkiem skutecznie, bo właściwie to legioniści nie stworzyli sobie jakichś dogodnych sytuacji. Tercet Resta, Sotirius, Mularczyk może być z siebie naprawdę dumny, bo wykonali świetną robotę w defensywie, ale i tak show skradł Stępiński i to on jest według mnie zawodnikiem meczu. I ostatni, moim zdaniem, najnudniejszy mecz kolejki, Bruk-Bet Cracovia. Najnudniejszy m.in. dlatego, że padła tylko jedna bramka. Jej autorem był debiutujący w Cracovii Pau Sanz. Mecz rozpoczął na lewym skrzydle, ale z biegiem czasu zmienił się z Minczewem i grał jako fałszywa dziewiątka. I wtedy po podaniu Karola Knapa udało mu się wpakować piłkę do bramki Chowana. Wejście Knapa wniosło sporo ożywienia. Choć jest on pomocnikiem, to z powodu kontuzji Kakabadze i urazu, którego w trakcie meczu nabawił się Perkowicz, zagrał on na lewej obronie i wyszło mu to wzorowo. Oprócz asysty miał kilka naprawdę ciekawych zagrań, a w obronie za dużo roboty nie miał, ale kiedy już musiał coś robić, to również wywiązywał się z tego bez zarzutu. Świetnie spisali się zawodnicy środka pola Cracovii. Praszelik stwarzał sporą przewagę z piłką przy nodze, Klich dobrze rozgrywał piłkę, a Al-Amari świetnie pracował w odbiorze i spokojnie przegrywał piłkę do przodu. Bez zarzutu spisali się również krakowscy stoperzy Traore i Wójcik. 22-letni Polak stopował większość akcji rywali i spokojnie wyprowadzał piłkę, a Francuz wzorowo grał na wyprzedzenie, nie pozwalając rozwinąć skrzydeł Kurzawie i Zapolnikowi. Z Bruk-Betu wyróżniłbym Damiana Hilbrychta. 27-latek nieźle podłączał się w akcjach ofensywnych. Oprócz niego dobrą zmianę dał Fassbender, który samodzielnie stworzył chyba najlepszą szansę na wyrównanie w końcówce.
Nie była to łatwa kolejka. Pogoda zdecydowanie nie sprzyjała graniu w piłkę ani przychodzeniu na stadion, bo rekordowo niskie temperatury z pewnością mogły odstraszać. Mimo to żaden mecz nie został z tego powodu odwołany, a kibice mimo wszystko dosyć chętnie przychodzili na stadiony, za co należy pochwalić. Na koniec chciałbym przedstawić Wam naszego zawodnika kolejki i zostaje nim Mariusz Stępiński za super debiut, w którym ustrzelił dublet dający zwycięstwo w meczu z Legią. Na dzisiaj to tyle. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do oglądania innych materiałów na naszym kanale Strefa Kibica. Koniecznie zostawcie subskrypcję i zapraszamy Was na nasze social media i prywatne profile na Xie. Do usłyszenia.